Walentynkowa promocja w sklepach Jubiler Monika. Biżuteria złota i srebrna o połowę taniej. Obrączki ślubne z 30% rabatem. Parę obrączek kupisz już za 590 zł. W dodatku dla panny młodej złoty wisiorek gratis. Przyjmujemy zamówienia na biżuterię Pandora. Kupując dwa produkty, trzeci dostajesz za darmo. Jubiler Monika, Galeria Carrefour Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Bogata oferta węgla luzem i w workach z polskich kopalń. Jesteśmy autoryzowanym sprzedawcą Polskiej Grupy Górniczej. Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Wiosenna promocja na napełnianie i serwisowanie klimatyzacji samochodowej. W warsztacie samochodowym Klimaszewscy przy ulicy Obozowej 2 nabijanie klimatyzacji wykonujemy już od 100 zł, a czyszczenie i ozonowanie instalacji dokonujemy gratis. Zakład serwisuje i napełnia klimatyzację w autach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Warsztat zajmuje się też mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki, wymianą opon. Znajdziesz nas przy Obozowej 2. Zadzwoń i umów się na wizytę. 577 306 101.
W ciastkarni Społem w Kaliszu łączymy tradycję z nowoczesnością. Każdego dnia powstaje tu blisko 700 pączków o różnych smakach. Z marmoladą, powidłami lub adwokatem. W tłusty czwartek do sklepów Społem Kalisz trafi około 35 tysięcy świeżutkich pączków. Świeże ciasta i pieczywo codziennie w sieci ponad 20 sklepów Społem w Kaliszu i Nowych Skalmierzycach. Zapraszamy!
Okropni kierowcy. Przyspieszy jak wariat i ma go w nosie tego człowieka.
Daleko jest, zdążę.
Na pewno mnie widzi. Zaraz zwolni.
Jeżdżą jak idioci. Nikt się nie zatrzyma.
Jestem na pasach, mam pierwszeństwo.
Przecież musi mnie przepuścić.
A co jeśli się mylisz? Twoje życie jest ważniejsze od pierwszeństwa. Kierowca ryzykuje mandatem, może więzieniem. Ty ryzykujesz własnym życiem. Zatrzymaj się. Nie idź o krok za daleko. Nie wchodź na pasy, jeśli nie masz pewności, że żywy z nich zejdziesz.
Jest wtorek, 26 lutego, Agnieszka Gierz, dobry wieczór. Zaczynamy magazyn miejski, a dziś w programie. Idzie wiosna, ruszają remonty dróg osiedlowych.
Myślę, że Państwo pamiętają tutaj i kaliszanie też pamiętają. Był taki podobny tego rodzaju program uruchomiony w latach 2008, 2012, 2013. Ja przypomnę, że wtedy na terenie miasta Kalisza zostało wybudowanych ponad 100 ulic.
Dla bezpieczeństwa niepełnosprawnych uczniów.
Trzeba mieć blaski, trzeba się, jak nie ma pasów, to trzeba się rozglądać jak w tą, i w tą, i w tą, i w tą.
Chcą ożywić centrum Kalisza.
Mam nadzieję, że gdzieś jakieś być może te oddolne pomysły mieszkańców i tych małych biznesów może jakoś pomogą.
I zapraszam na szczegóły. Wiosna pod znakiem inwestycji drogowych. Trwa remont ulicy Kordeckiego, a wkrótce ruszą remonty na osiedlu Piwonice i Rajsków. Władze Kalisza wystosowały też apel do wszystkich osiedli i sołectw, by te określiły najważniejsze potrzeby drogowe. Na tej podstawie ma powstać plan budowy i rozbudowy dróg osiedlowych w Kaliszu, który ma być przełomem inwestycyjnym pod tym względem.
Ten odcinek Piwonickiej jest w fatalnym stanie i od lat prosił się o remont. Zgodnie z planem miasta na 670-metrowym odcinku Piwonickiej od skrzyżowania z Obozową do Sulisławickiej pojawi się nowy asfalt o szerokości 7 metrów, chodniki, wyremontowane zostaną zjazdy w posesje i wloty na skrzyżowaniach. Ponadto powstaną nowe brukowane parkingi i zatoki autobusowe. Wiosenne remonty, czy raczej budowy dróg od podstaw, obejmą też te osiedla, w których na takie inwestycje mieszkańcy czekali całe dekady.
Na osiedlu Piwonice budowa ulicy Etruskiej i budowa ulicy Ateńskiej. Następnie budowa ulicy Żwirowej na osiedlu Rajsków. Również w pierwszych dniach, myślę, że od 3 marca ruszamy taką kompleksową przebudową odcinka ulicy Kazimierzowskiej. Mam tu na uwadze odcinek od ulicy Kadeckiej do ulicy Sukienniczej. Jeśli chodzi o ulicę Kazimierzowską, tutaj zostanie to wykonane w podobnym stylu, tak jak zostały wcześniej wykonane ulica Browarna i Piekarska.
Remonty tych ulic zakończą się z końcem maja, a do końca lutego władze Kalisza czekają na raporty rad osiedlowych i sołectw dotyczące najpilniejszych potrzeb drogowych.
Na podstawie tych informacji powstanie plan budowy i rozbudowy dróg osiedlowych w Kaliszu na lata 2020-2023.
My zamierzamy w każdym budżecie przeznaczać jedną kwotę, która byłaby podobnie jak to się dzieje z budżetem obywatelskim, która będzie przeznaczona właśnie na ten cel. Mieszkańcy będą mogli sobie sprawdzić, mając ten harmonogram, kiedy ta droga jest przewidziana, no i będzie można też tutaj jakby i zarząd, i miasto w pewnym sensie później z postępu tych prac rozliczać. Także to jest temat jakby tego Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji. Mam nadzieję, że te zmiany, które tu wprowadzimy, one no, wpłyną na to, że w tym zakresie miasto będzie i w tym obszarze miasto będzie funkcjonowało lepiej.
Plan rozbudowy dróg ma znacząco podnieść jakość sieci połączeń drogowych w Kaliszu, również na obszarach, które do tej pory w tej kwestii były pomijane.
Myślę, że Państwo pamiętają tutaj i kaliszanie też pamiętają, był taki podobny tego rodzaju program uruchomiony w latach 2008, 2012, 2013. Ja przypomnę, że wtedy na terenie miasta Kalisza zostało wybudowanych ponad 100 ulic.
I podobny cel w tej kadencji chce osiągnąć prezydent Krystian Kinastowski.
Zmiany w kaliskim akwaparku. Rada Nadzorcza spółki zadecydowała, że nowym prezesem jednoosobowego zarządu został Michał Jackowski. Akwapark Kalisz to jednostka zarządzająca dwoma obiektami rekreacyjnymi: Kaliskim Parkiem Wodnym przy ulicy Sportowej oraz lodowiskiem przy ulicy Prymasa Stefana Wyszyńskiego. Prowadzi działalność związaną ze sportem, rekreacją, turystyką czy rehabilitacją zdrowotną.
Sprzyjała tamtej koalicji.
Michał Jackowski, którego powołano na nowego prezesa, ma 41 lat.
Niestety przez te 4 lata wszystko to zostało zmarnowane.
Jest magistrem marketingu i zarządzania Społecznej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania w Łodzi.
Mogliśmy tylko i wyłącznie oglądać rosnące konflikty, kolejne
Ponadto ukończył studia Master of Business Administration w Wyższej Szkole Bankowej we Wrocławiu oraz studia podyplomowe z rachunkowości i finansów na Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Ma kilkunastoletnie doświadczenie zawodowe na stanowiskach dyrektorskich zdobyte w wielu przedsiębiorstwach. Nasza kampania społeczna zwracająca uwagę na bezpieczeństwo pieszych dobiega końca, ale mamy nadzieję, że nasze przesłanie, że życie cenniejsze jest od pierwszeństwa, zakorzeniło się w Państwa umysłach i ustrzeże przed zagrożeniem na drodze. Dziś odwiedziliśmy kolejną placówkę włączającą się w naszą akcję, Szkołę Podstawową Specjalną nr 19.
Lekcję o zasadach obowiązujących pieszych w ruchu drogowym przeprowadziła strażniczka miejska Agata Dybioch.
Przede wszystkim rozglądamy się, stosując zasadę lewo, prawo, lewo. Dlaczego lewo? Bo my zawsze powinniśmy być po lewej stronie jezdni.
Uczniowie zobaczyli filmik ukazujący ryzykowne zachowania na drodze. Pokazaliśmy im również nasz spot. Wielu pieszych jest przekonanych, że będąc już w obrębie przejścia dla pieszych, mają bezwzględne pierwszeństwo wobec samochodów. Pierwszeństwo niezależne od warunków pogodowych czy oświetleniowych. Celem akcji nie jest rozstrzygać, kto i kiedy ma pierwszeństwo, a uświadomić pieszych, że niezależnie od wykładni prawnej powinni wykazywać się większą czujnością, ostrożnością i ograniczonym zaufaniem. Jak mówi już samo hasło kampanii, życie ważniejsze od pierwszeństwa. Kierowca, który nie przepuści na pasach pieszego, może dostać mandat, jeśli doprowadzi do poważnego wypadku, może stracić prawo jazdy, trafić nawet do więzienia. Piesi natomiast, wchodząc na pasy, niosą ze sobą o wiele większe niebezpieczeństwo, mogą stracić życie. Na koniec zapytaliśmy uczniów, co zapamiętali z dzisiejszego spotkania.
Ja się nauczyłem, że można przechodzić bezpiecznie, się trzeba ubrać na kamizelki i oblaski trzeba mieć. I jak jechać rowerem, to można mieć kask i ochroniacze. Jak jedzie auto, nie wolno przebiegać przez ulicę.
Najpierw stoisz, potem patrz w lewo, prawo, potem jeszcze raz prawo, żeby nie jeździć samochody. Czerwony stój, a zielony idź.
Gdy się ma odblask, to się wtedy jest widoczny.
Nie wolno przechodzić na czerwonym świetle i nie wolno przebiegać, jak nie ma pasów.
Trzeba mieć blaski, trzeba się, jak nie ma pasów, to trzeba się rozglądać jak w tą, i w tą, i w tą, i w tą. Jak nic nie jedzie, to można przejść.
A masz odblaski?
Nie.
A trzeba nosić. Dlaczego trzeba nosić odblaski?
Bo tak.
Co nam dają te odblaski?
Widoczność.
Każdy uczestnik spotkania nie wyszedł z sali bez odblasku, a najbardziej aktywni zostali nagrodzeni kamizelką odblaskową.
Występy młodych talentów, wokalnych lub aktorskich, koncerty w każdym lokalu z inną muzyką, albo tematycznie wystawy, kiermasze, albo zupełnie jeszcze nieznane na naszym podwórku przedsięwzięcia, które ożywią centrum miasta. Właściciele Resto Cafe Piano Song zachęcają do wspólnego szukania sposobów, które sprawią, że Śródmieście przyciągnie kaliszan. Wychodzą z propozycją spotkań dla samych mieszkańców, ale przede wszystkim dla przedsiębiorców. A pierwsze takie już jutro.
Można czekać na propozycje innych i realizować narzucone pomysły, a można samemu zacząć zastanawiać się, co zrobić, by przyciągnąć klientów. Z takiego założenia wyszli Anna i Pier Olini, którzy zachęcają przedsiębiorców ze Śródmieścia do współpracy.
Spróbujemy w początku zobaczyć, jak ludzi chętni. To jest nie biznes dla nas, to jest co można robić na miasto Kaliszu i terenek będzie lepszy, wyglądać atrakcyjny. I I na mniej koszt jak jest możliwe. Są duże możliwości, tak można robić sam. Nie jak kompetytor, tylko pracujemy razem.
W sezonie letnim w centrum miasta organizowane są różnego rodzaju wydarzenia, m.in. weekendowe koncerty, spektakle w ramach Lastrady czy jednorazowe występy. Tych inicjatorami jest miasto, brakuje pomysłów samych mieszkańców i osób, które wokół głównego rynku mają swoje biznesy.
Teraz widzimy, że rzeczywiście jest pusto, jest tak smutno, także no, mam nadzieję, że gdzieś jakieś być może te oddolne pomysły mieszkańców i tych małych biznesów może jakoś pomogą. Żebyśmy chcieli ożywić ten rynek, żebyśmy mogli jakieś pomysły, tak, żebyśmy jakieś pomysły, żeby każdy miał jakiś jeden konkretny pomysł i na przykład później co jakiś czas je spisywać i na przykład albo sami, albo z inicjatywą do prezydenta, żeby po prostu zrobić coś w tym Kaliszu, żeby on zaczął żyć, żeby to miasto było bardzo takie dla wszystkich przyjazne.
Co można robić, pomysły i robić.
Spotkania osób, na których będą powstawały pomysły ożywiające centrum i przyciągające do niego mieszkańców, także poza sezonem ogródkowym, będą odbywać się w każdą ostatnią środę miesiąca. Pierwsze 27 lutego o 19:00, oczywiście w Resto Cafe Piano Song.
Porozumienie na rzecz silnej Polski w Europie, tak udział w Koalicji Europejskiej tłumaczy Polskie Stronnictwo Ludowe, które jest ostatnią partią przystępującą do związku budowanego przez Zielonych, SLD, Nowoczesną i PO. Teraz zaczyna się budowanie list wyborczych, a chętnych do jedynek będzie wielu. Nigdy nie ma pewności na mandat, ale zaczynamy przekonywanie wyborców, że warto wziąć udział w wyborach, głosować za Unią Europejską i za Polską w tej wspólnocie, komentuje Andrzej Grzyb, szef ludowców w Wielkopolsce i europoseł tej partii, który też zapowiedział start w wyborach.
Były negocjacje, jest decyzja. Polskie Stronnictwo Ludowe przystępuje do Koalicji Europejskiej. 86 członków Rady Naczelnej poparło pomysł. 8 było przeciwnych porozumieniu.
Oceniamy jak gdyby tą atmosferę, która się pojawiła i w ramach tej atmosfery wytworzonej i przez debatę publiczną, i również pokazywanej w mediach, no, jest taka, bym powiedział, presja z jednej strony wskazująca na to, że ci, którzy się nie przyłączą do tej koalicji, no to będą takimi swoistymi politycznymi łamistrajkami. No i to jest ocena, czy się zgadzamy z tym, czy się nie zgadzamy, ale w istocie taka presja może być. No i gdyby okazało się, że ostateczny wynik wyborów jest że tak powiem, niekorzystny dla opozycji, no to wtedy może być ten paluszek wskazujący, mówiący o to, oto ci, którzy się do tego przyczynili.
Takiej oceny własnego postępowania PSL nie chce, stąd decyzja o współpracy, której zasady były ustalane przez kilka ostatnich tygodni. A kto będzie na pierwszym miejscu na listach Koalicji Europejskiej? Budowanie własnych list to pewne jedynki dla osób funkcyjnych. Listy w porozumieniu z innymi sprawiają, że trzeba iść na kompromisy i liczyć się z niespodzianką przy rozdzielaniu głosów dających mandaty.
To jest kwestia pracy w trakcie kampanii wyborczej, przekonania również tych osób, które kandydują. No i też jest pytanie o frekwencję, bo dotychczas frekwencja nigdy nie była imponująca. Dla Polaków wybory europejskie nie były najważniejszymi wyborami, choć efekty decyzji, które powstają w instytucjach europejskich, są ogromnie ważne z punktu widzenia rozwoju społecznego i gospodarczego dla całej Polski, również dla naszego regionu. To widać. Pieniądze europejskie to jest coś, co zajmuje nas, natomiast już wybory europejskie mniej nas zajmują.
Dlatego Europejska Partia Ludowa, której częścią jest PSL, zaczęła kampanię Czas Decyzji zachęcającą Polaków do udziału w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Za 100 dni wybory do Parlamentu Europejskiego. Jeśli myślisz, że ciebie to nie dotyczy, posłuchaj.
Te 26 maja Polacy wybiorą 52 reprezentantów.
Dbamy o polskie firmy rodzinne, tak aby fundusze unijne były łatwiej dostępne.
Ilość mandatów w województwie będzie zależała od frekwencji w każdym z regionów.
Abyś mógł oddychać czystym powietrzem.
Młodzi piłkarze ze szkoły podstawowej nr 18 w Kaliszu triumfowali w 25. halowym turnieju piłki nożnej imienia Józefa Goli. Finały jubileuszowej edycji zmagań odbyły się w sobotę w hali Arena, a uczestniczyło w niej 8 zespołów.
Piłkarski turniej poświęcony pamięci Józefa Goli seniora, zasłużonego działacza sportowego, odbył się już po raz 25. W jubileuszowej edycji rywalizowało łącznie 20 zespołów złożonych z uczniów klas piątych szkół podstawowych z Kalisza i okolic. Do finałowej części, która odbyła się w sobotę w hali Arena, zakwalifikowało się 8 najlepszych w eliminacjach drużyn.
25 lat, ćwierć wieku, ileż to zawodników przewinęło się poprzez te turnieje. W każdym turnieju ponad 200 osób. Cieszy fakt, że oprócz 20 drużyn zgłoszonych bodajże w tym roku mamy drużyny z powiatu często, Stabiszyna, Żelazkowa, Liskowa, Koźminka, Brzezin. Niektóre z nich, które wymieniłem, grają dzisiaj w tym szerokim finale. A więc mówiąc o tym turnieju, należy powiedzieć, że tak jak powiedzieli to przedstawiciele Kaliskiego Szkolnego Związku Sportowego, jeden z najdłuższych turniejów halowych Piłki nożnej w skali województwa, a być może i kraju.
Po główne trofeum sięgnęli w tym roku młodzi piłkarze ze szkoły podstawowej nr 18. W wielkim finale po bramce Oliwiera Kalinowskiego pokonali oni 1-0 drużynę szkoły podstawowej nr 8, która broniła tytułu wywalczonego przed rokiem.
W sumie to zasługa trenera, który nam dopingował, bo jest w szpitalu. Mieliśmy zastępstwo. I dzięki niemu wygraliśmy.
Który mecz dla was był najtrudniejszy? Ten finałowy?
Tak, właśnie ten w finale. Finałowy 15.
A na co dzień trenujecie w jakichś klubach piłkarskich?
Tak, w KKS-ie. Wszyscy razem.
Triumfatorzy turnieju na co dzień uczą się w klasie sportowej i trenują piłkę nożną w KKS-ie pod okiem Łukasza Miłka. W sobotę ze względów zdrowotnych nie mógł on jednak wesprzeć w arenie swoich podopiecznych. Zastępował go Adrian Wawrzyniak, również pracujący z młodzieżą w kaliskim klubie.
Ja tutaj całą zasługę oddaję w ręce tak zawodników, bo to oni dali z siebie wszystko, grali też dla swojego trenera, który jest w szpitalu, znaczy wyszedł ze szpitala, ale był chory i ja przyjechałem go dzisiaj zastępować. No chłopaki bardzo, bardzo ich to dotknęło, wiedzieli, że trener ich wspiera, chcieli pokazać, że grają dla niego, no i się udało.
Sporo emocji towarzyszyło spotkaniu o trzecie miejsce. Rozstrzygnięcie zapadło dopiero w rzutach karnych. Lepiej od uczniów kaliskiej piętnastki egzekwowała je młodzież z Brzezin. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Jakub Ligocki, najlepszym bramkarzem Bartosz Grudzień, a tytuł króla strzelców z dorobkiem 17 bramek wywalczył Mikołaj Juszczak z kaliskiej ósemki.
Stać nas było na więcej. Niestety drużyna wygrała trochę fartem. Nie mieliśmy z nimi szans.
A jakbyś ocenił cały turniej, które spotkanie było dla was najtrudniejsze, które kosztowało was najwięcej sił?
Finałowe. Finałowe było najtrudniejsze.
A powiedz mi, jak wygląda wasza gra? Czy wy tutaj jako drużyna trenujecie gdzieś w klubach, czy tylko spotykacie się na WF-ach? Jak to wygląda?
Nie, w szkole mamy swoje zajęcia, na którym trenujemy.
A jakbyś cały turniej ocenił, jak się widzi sama jego organizacja, formuła?
Turniej był zorganizowany bardzo fajnie, bardzo się tu cieszyłem i byłem szczęśliwy.
Po sportowej rywalizacji uczestnicy turnieju odebrali z rąk organizatorów i zaproszonych gości puchary, dyplomy, statuetki i nagrody. Piłkarskie zawody zorganizował Kaliski Szkolny Związek Sportowy.
Uciekał przez teren prywatnej posesji, biegł po kontenerach i skakał przez płot, a za nim policjanci. Sceny niczym z filmu sensacyjnego rozegrały się w samym centrum naszego miasta. A finał tej historii przeczytacie na portalu faktykaliskie.pl. Ja dziękuję za uwagę w magazynie miejskim. To wszystko. Już za chwilę prognoza pogody. Do zobaczenia.
Dzisiejszy wieczór pogodny z 4 stopniami Celsjusza, ciśnienie na dobrym poziomie 1012 hektopaskali, wiatr umiarkowany, noc pogodna na termometrach 1 stopień na plusie, środa bezchmurna, rano chłodno 0 stopni, w ciągu dnia temperatura wzrośnie do 5 stopni na plusie, ciśnienie stabilne 1009 hektopaskali, wiatr słaby, zmienny.